Cześć, mam na imię Ewelina. Nawróciłam się do Jezusa w sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku. I tak praktycznie można by to ująć, że nawrócił mnie mąż ateista, ale po kolei. Pochodzę z rodziny katolickiej, wychowywała mnie mama, która była taką bardzo zagorzałą katoliczką. U nas chodzenie do kościoła było obowiązkiem. Nie podlegało to dyskusji. W momencie, kiedy już tak byłam trochę starsza, chodziłam sama, no to mama po powrocie do domu odpytywała mnie z tego, co tam było. No i taka nadmierna kontrola obudziła we mnie w pewnym momencie bunt, co z kolei spowodowało, że przestałam do tego kościoła chodzić. Żeby nie mieć kłopotów, no, zaczęłam mamę okłamywać po prostu, że tam w tym kościele byłam, co tam było na ogłoszeniach i tak dalej. No ale po jakimś czasie takiego niechodzenia czułam pustkę, brak. To nie było to, więc wracałam z powrotem. No i tak kółko kilka razy się zatoczyło, w międzyczasie trochę czasu poleciało, poznałam mojego męża, wzięliśmy ślub. Mieszkaliśmy z moją mamą w międzyczasie, mama zachorowała, zmarła bardzo szybko, także to był taki pierwszy wielki, wielki cios. Ale lata mijały, pojawiały się dzieci, także wszystko jakby powoli wracało do, do normy, wszystko było fajne, poukładane. Do momentu, kiedy pewnego dnia nie przyszedł do mnie mąż i nie powiedział, że on, on się nawrócił, stwierdza absolutnie, że Bóg istnieje. No i to był ten moment, który po prostu roz, rozsypał wszystko. Zbiegło się to też w czasie z tym, że yy, ja jeszcze wtedy chodziłam do kościoła, ale tak już zaczynałam widzieć takie różne kwestie, które mi się nie podobały. No, wielkim szokiem dla mnie była abdykacja papieża Benedykta, jak to możliwe.
Potem papież Franciszek, który na początku wydawał mi się całkiem spoko. Potem ten jego postępowe podejście było już takie za bardzo postępowe, nawet jak dla mnie. Kiedy zaczął opowiadać o tym obowiązku przyjmowania imigrantów, postanowiłam otworzyć Biblię i zacząć szukać, gdzie to tam jest tak napisane. Nie znalazłam nic takiego absolutnie. W zamian za to znalazłam całą masę wersetów, które totalnie kłóciły mi się z tym, czego byłam do tej pory uczona. Takim jakby momentem decydującym, jeśli chodzi o mój proces wychodzenia z Kościoła katolickiego, było uświadomienie sobie, jakim wielkim kultem został nagle otoczony Jan Paweł drugi. Człowiek, który no, przed chwilą zmarł. Wszyscy go widzieliśmy i tak dalej. Nagle okazało się, że to jest wielki święty, do którego trzeba się modlić, który nam tam załatwi różne fajne rzeczy. No, że tam o handlu jego krwią to nie wspomnę, bo to już po prostu była przesada. W każdym razie był to moment, kiedy ja definitywnie postanowiłam, że już nie mogę, nie mogę tego już dłużej wytrzymać. Mam dość. W tym czasie właśnie równocześnie mój mąż, który już wiedział, że Bóg istnieje, zaczął, poszukiwał po, po różnych wyznaniach, więc to też u nas był to taki mocno burzliwy okres. I w trakcie tych poszukiwań natrafił na telewizję Idź Pod Prąd. Jego fascynacja bardzo szybko, bardzo mocno się rozwinęła. Był moment, kiedy mył zęby i w tle leciał pastor Chojecki, co mnie po prostu doprowadzało do szału już. W każdym razie, kiedy tak słuchał tego pastora Chojeckiego w trakcie mycia zębów, ja też tak gdzieś tam zza ściany tego zaczęłam podsłuchiwać i tak uświadomiłam sobie, <clears throat> że ten człowiek mówi z sensem, że, że no to, co on mówi, to ma ręce i nogi, a w dodatku powtarzał, kiedy czytał różne wersety biblijne, co mnie ujęło, zawsze mówił, ale nie wierz mi, sam otwórz i to sprawdź. I to do mnie jakby dotarło i zaczęłam, najpierw oglądałam program o trzynastej, później zaczęłam oglądać warsztaty biblijne, kult maryjny oczywiście, <laughs> podstawa programowa. I tam usłyszałam Ewangelię, że ona jest za darmo, że wystarczy o nią tylko poprosić, że jeśli tego nie zrobię, jestem człowiekiem grzesznym, żadna moja spowiedź w ogóle niczego nie zmazała. Ja ten plecak grzechów noszę cały czas, wszędzie i niosę go prosto do piekła.
No i postanowiłam, postanowiłam się nawrócić i pamiętam pierwsze momenty, kiedy powiedziałam swoją prośbę do Jezusa i tak kompletnie nic się nie wydarzyło. Tak jak było wczoraj, tak jest dzisiaj, będzie jutro i nic się nie dzieje. No i teraz co tu zrobić? No ta formułka nie działa, no coś, może nie wszystkie słowa, nie po kolei. I tutaj już jakby do, też z pomocą przyszedł mi mój mąż, który po prostu siedział i cierpliwie tłumaczył i jeszcze raz wyjaśniał i tak, tak do mnie to powolutku docierało. Najbardziej nie mogłam zrozumieć, kiedy pytam się, no ale skąd ja mam wiedzieć, czy to, czy to działa? No będziesz wiedzieć. No ale skąd ja to będę wiedzieć? No bo tak jest napisane, a Słowo Boże jest prawdziwe, tak? I to, co Jezus powiedział, to, to, to się wszystko spełnia, więc jeżeli nam obiecał i to, to i to się spełni. Musisz to po prostu, musisz to wiedzieć, musisz to przyjąć. I przez jakiś czas w sumie nie działo się nic. Postanowiłam dać spokój, poczekać i zobaczyć właśnie, co będzie dalej. No i do momentu, kiedy pewnego dnia po prostu obudziłam się rano i ja to wiedziałam. Nie wiem skąd. Ja to po prostu wiedziałam. Ale jeszcze tak, jeszcze tak, no tak, tak, jakaś taka wątpliwość we mnie była do momentu, kiedy ja nie wyszłam na ulicę i nie zauważyłam, że właśnie ten cały świat, który mnie tak drażnił, denerwował, że to mnie tak już nie denerwuje. Ludzie jacyś tacy mają różne wady i takie charaktery i to, to mnie nagle przestało drażnić. I jeszcze druga kwestia, która dla mnie była bardzo ważna, oczyszczenie mowy. Ja przed nawróceniem, tak jak mówię, kwiaty więdły w okolicy po prostu. Kiedyś nawet próbowałam z tym walczyć jeszcze lata, lata temu, ale to, to się, to po prostu samo wychodziło. To było nieopanowane i, i tak myślałam, że nic z tym nie zrobię. Po prostu taka będę i już. I pewnego dnia ja zauważyłam, że ja przestałam przeklinać. Wszystko się zmieniło. Te stare takie, stary człowiek umarł.
A dzisiaj zasadniczo z perspektywy tego niewielkiego czasu, ale jednak bogatego w przemyślenia, dzisiaj wiem, że nie możemy wierzyć w to, co nam inni mówią. Musimy wziąć tą cienką książkę do ręki, przeczytać ją i naprawdę treść, która jest tam zawarta, nie jest trudna w zrozumieniu. Nie ufaj komuś, przeczytaj sam.
Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony.